Dzień dobry, witamy w 2023 roku. Zdrowia, szczęścia i giełdowej pomyślności. Za nami właśnie płomienne zorze budzą nas ze snu. Giełdowy ranek, co prawda tylko w Warszawie, bo Londyn i Nowy Jork dzisiaj zamknięte. No ale informacji szum od 2 stycznia pewnie już zaczyna i z tym szumem informacyjnym będziemy się starali uporać jak zwykle w cotygodniowych widokach z wieży. Ja nazywam się Bartek Pawłowski.
Ja jestem Paweł Chylewski.
No i witamy. Zaczynamy jak zwykle od pytania tygodnia. Paweł, właśnie skończył się 2022 rok, mamy 2023. Jakie pytanie tygodnia?
No tak, zakładamy, że indeks w danym roku kalendarzowym, indeks S&P w danym roku kalendarzowym rośnie i biorąc pod uwagę te lata, ile urośnie indeks S&P 500 w latach, kiedy rośnie. Czyli nie patrzymy na to, na lata kalendarzowe, kiedy spada, tylko te, w których rośnie, jaka jest średnia wartość tego wzrostu.
Jasne. No to zobaczymy. Jak rozumiem, pijesz do tego, że wchodzimy w taki okres, czy jesteśmy w takim okresie, gdzie wszyscy silą się na to, żeby przewidywać przyszłość i robić prognozy.
Znaczy myślę, że nasi widzowie, którzy dzisiaj 2 stycznia odpalili sobie widoki z wieży, oczekują od nas brzydkie angielskie słowo outlooku na 2023 rok, czyli jakie jest nasze view na ten przyszły kalendarzowy rok. Jest styczeń, wielka zmiana, paradygmaty, wszystkie wchodzą nowe i co my wymyśliliśmy na ten rok.
Znaczy, to jakby to implikuje, jak rozumiem, że w nocy z soboty na niedzielę, minutę po północy zmienił się świat.
No chyba o to chodzi w Outlookach, to jest tak, że my tutaj pijemy do tych wszystkich nowych otwarć. My nie chodzimy na siłownię w styczniu, w lutym, bo się coś zmieniło. My po prostu regularnie nie chodzimy na siłownię i tak samo trochę to chcemy tutaj przekuć.
No tak, postanowienia noworoczne. Trochę się podśmiewamy z prognoz na koniec roku, bo tak właściwie wydawałoby się, że po tym, co 2022 nam przyniósł, to by się trochę okazało, że jednak nie ma co robić tych prognoz. No ale
No i 20 i 21 właściwie to...
no właściwie każdy rok coś ten. No ale dobrze, mamy prognozy i tutaj zrobiliśmy taką tabelkę, która pokazuje, po lewej stronie jest 2022 rok, czy prognoza na 2022 rok. Wchodziliśmy w 2022 rok z S&P na poziomie 4766, czyli tutaj mamy różne banki i różne instytucje, które prognozowały wtedy na koniec 2022 roku, no właśnie, co prognozowały?
Jak zawsze prognozowały niewielką różnicę w stosunku do punktu startowego, czyli mamy taką rozpiętość od minus 8% do plus 11%, no ale
Z czego większość na zdecydowanym plusie, tam nawet były prognozy ponad 5000. Tam na dole też daliśmy, no my nie robimy prognoz punktowych, bo uważamy, że to nie ma sensu, ale w zeszłym roku na początku sugerowaliśmy, żeby nie doważać akcje. No dobra, i teraz większość tych samych instytucji, one się no, nie do końca pokrywają, ale co do zasady to jest większość ta sama. Mamy prawą część tabelki, czyli 2023 prognoz. Teraz startujemy z poziomu 3840, czyli prawie 1000 punktów niżej. No i co tutaj widzimy?
pewnie podobnie, pewnie rozpiętość jest znowu niewielka, raczej wzrostowo, raczej konsensusowo, no bo średnio rzecz biorąc rynki rosną te 6, 7, 8% średnio rocznie i te prognozy trochę to pokazują pewnie.
No tak, i to co ciekawe, no one cały czas są w podobnych okolicach, natomiast no, jak widać ten zeszły rok ci prognostycy, meteorolodzy giełdowi trochę nie mieli racji, a nawet bardzo nie mieli racji. Dwa banki, które miały rację, czyli Morgan Stanley i Bank of America, też co do kierunku, tak, nie amplitudy, bo tam miało być 4400, 4600, skończyło się na 3800, to my je zaznaczyliśmy tymi czerwonymi strzałkami, że akurat one trochę się, mówiąc kolokwialnie, przeflancowały na lekkie wzrosty, czyli jeśli mielibyśmy słuchać tych, co mieli rację w zeszłym roku co do kierunku, no to raczej powinno być trochę wyżej.
Rację co do kierunku, ale nie amplitudy na pewno.
No w sumie my też w zeszłym roku mówiliśmy, żeby nie doważać, teraz wydaje nam się, że większość tych spadków już jest za nami, prawda?
Tak, no my prognozujemy kierunek, a nie punktowo. No ja nie wiem dlaczego te banki cały czas upierają się przy tym prognozowaniu w punktach danego indeksu. No to jest to skrajnie trudne. Ja rozumiem, że tu pewnie znowu chodzi o jakiś kierunek, jakieś wyznaczenie roli, ale w 70% przypadków indeks S&P przez ostatnie 100 lat w roku kalendarzowym zmienił się o więcej niż 10%. Ta zmiana była dwucyfrowa.
No poczekaj, bo już zaczynasz odpowiadać na pytanie tygodnia, to zostawmy to na chwilkę. Ja mam może takie doświadczenie, kiedyś robiłem podobne rzeczy, jeśli chodzi o takie prognozowanie. No, jest to jakiś punkt referencyjny, co myślimy w danym momencie, ale jakby żeby tak skończyć tą część prognostyczną. Zobaczmy, w zeszłym roku, mniej więcej o tej porze, kiedy pokazaliśmy, że większość spodziewała się wzrostu. No można by powiedzieć, że Putin zaatakował Ukrainę w lutym i wszystko się zmieniło, okej. Natomiast gdzieś tam na przełomie grudnia, stycznia już się pojawiały informacje, jakoby tam wojska były nad granicą. Tak? Czyli to nie jest tak, że zupełnie było niespodziewane. My oczywiście nie wierzyliśmy, że to się wydarzy, że jak on mógłby coś takiego zrobić, tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest tak, że to był taki zupełnie czarny łabędź. Podobnie, teraz już właściwie 3 lata temu, Na koniec 2019 roku, na początku 2020 już się pojawiały informacje o tym, że w Chinach pojawił się nowy wirus. Nie?
Tak jest. No tego nikt nie brał pod uwagę. Myślę, że teraz też dzieje się jakaś rzecz, albo zaczyna dziać się jakaś rzecz, która zdeterminuje nam 2023 rok. Tylko że ona nie jest w tych prognozach i ani ty, ani ja jeszcze nie wiemy, co to będzie. Cenotwórcze jest to, czego nie wiemy. Zmieni nam rynek mocno to, czego my jeszcze, o czym nie rozmawiamy.
Ale to, co próbuję, tak, to jest jedno, ale to, co próbuję powiedzieć, to, że właśnie w przypadku wojny i w przypadku COVID-u gdzieś tam to się pojawiało w doniesieniach medialnych, tylko do pewnego momentu rynek to kompletnie ignorował, w obu przypadkach do lutego, czyli COVID i wojna, no a potem nagle zaczął to brać pod uwagę. I oczywiście być może teraz też jest coś się dzieje w gazetach czy gdziekolwiek, gdzie my za 3 miesiące stwierdzimy, aha, to było to ważne, tylko że jakby historia pokazuje, że to się fajnie patrzy wstecz, a nie do przodu, nie?
Dokładnie. Tak jest.
No dobra, ale pójdźmy dalej z tymi prognozami punktowymi, bo Vanguard, czyli taki jeden z większych zarządzających aktywami na świecie, producent czy dostawca ETF-ów, oni sobie robią takie ćwiczenie, gdzie patrzą na to, w jaki sposób prezentuje się, i prognozują najbliższe 10 lat. I co tam wychodzi.
Tak jest. Vanguard pokazuje długoterminową stopę zwrotu. To jest filozofia inwestycyjna Vanguarda ogólnie opiera się na długim terminie, jest niespekulacyjna, tak? I oni chcą kotwiczyć swoich klientów, czy w ogóle inwestorów na bardzo długim terminie, w związku z tym pokazują długoterminowe stopy zwrotu. Odnowili te stopy zwrotu teraz i wyglądają one tak jak na ekranie. Czyli dla akcji to jest 6-8% zależnie od rynku. I to ich wpisuje się gdzieś w długoterminową średnią przeciętną. Jeżeli chodzi o obligacje, no tutaj mamy takie dostosowanie mocno w górę, czyli obligacje amerykańskie to jest 4% i aż tam do 7% w obligacjach rynków wschodzących, co jest dosyć intuicyjne, bo po prostu takie mamy yieldy na tych rynkach. I to jest, myślę, fajny, ciekawy obraz, pozytywny obraz tego rynku, który może być w przyszłości.
Tak, znaczy to rzeczywiście to, co mówisz, gdybyśmy my mieli powiedzieć jakieś prognozy, to zwykle mówiliśmy o 8% dla rynku akcji, no i to mniej więcej też tak wychodzi, tak? Dla rynku obligacji to zwykle nie podajemy średniej, zazwyczaj mówimy, że oczekiwana stopa zwrotu z rynku obligacji wynosi tyle, ile aktualna rentowność.
I historycznie tak było, to empirycznie można sobie sprawdzić.
No to więc okej, obligacje amerykańskie nie mają w tej chwili 4, ale powiedzmy prawie 4, 3,80 te krajów rozwijających się, więc to się wpisuje, tak? To znaczy prognozowanie długoterminowych zwrotów z rynku obligacji jest w miarę proste, bo to jest trochę nie mniej niż rentowność do wykupu, jeśli to utrzymamy, nie? No i więc pewnie coś takiego, gdybyśmy rozmawiali z z kimkolwiek, z klientami, z rodziną, jakkolwiek, jakby ktoś mnie zapytał, ile w najbliższych 10 latach zarobi szeroko rozumiana giełda, pewnie bym powiedział 8, ile zrobią obligacje, bym powiedział 4-5, tak? Tylko i to jest.
Tylko najprawdopodobniej, znaczy nie zarobi 8. Bardzo rzadko rynek zarobi tyle, co średnia. Właściwie nigdy nie zarabia tyle, co średnia.
Ja wiem, że ty już się palisz, żeby na to pytanie tygodnia odpowiedzieć, ale tak, no masz rację, to jest to.
<laughs> Ale nie chodzi, nie.
I teraz ja sobie spojrzałem, patrząc na te prognozy, również na rozstrzał tych prognoz. Czyli tutaj na tym wykresie pokazujemy, co my pokazujemy, czyli dokładnie te same oczekiwane w cudzysłowie stopy zwrotu od Vanguarda, 5, 7, zaokrąglenie było do 6, 8, 8 dla akcji krajów rozwiniętych, rozwijających się, dla obligacji 4, 2, 4,5, 6, 9, w zależności od tego. I to są te same słupki, które były na poprzednim slajdzie. Natomiast Vanguard też mówi, jaka jest oczekiwana zmienność. No i tak już bez wchodzenia w szczegóły, z tego można wyliczyć jakaś taka przedział ufności wokół tej prognozy 5,7. I to są te linie. Czyli niby ta prognoza centralna to jest 5, 7, 8, 8 i tak dalej, ale naokoło tego niepewność, na przykład dla akcji amerykańskich to jest między minus 25 a plus 40. Dla obligacji między tam minus 1 a plus 8 i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby prognoza,
Że to jest zmienność w ciągu roku, tak? To nie jest ta dziesięcioletnia zmienność.
no tak, że gdzieś tam się będzie wokół tego kręciło. No i to trochę pokazuje właściwie, że prognozowanie ma sens o tyle, o ile my to robimy w długim okresie. No bo w krótkim okresie może być bardzo, bardzo, bardzo różnie i jakby same, my często przywiązujemy wagę do tej prognozy punktowej typu tam 4800, 5300, nie wiem, na cokolwiek innego, a ta zmienność naokoło, jeżeli ktoś jest fanem Narodowego Banku Polskiego, a myślę, że po ostatnich 2 latach wszyscy są, to tam pokazują projekcję inflacji, która nie jest prognozą, ale gdzieś tam jest ta centralna projekcja, czyli ile ta inflacja naszym zdaniem, a raczej zdaniem Banku Centralnego będzie wynosić i naokoło jest taki wachlarz przedział ufności, tak, że my często skupiamy się na tym punkcie, a nie patrzymy na ten wachlarz i to jest błąd, bo to jest jakaś tam jeden, być może najbardziej prawdopodobny, być może historycznie najbardziej uzasadniony, ale tylko jeden punkt z tej palety możliwości, więc na to trzeba uważać.
I to jest trudne, bo to nie jest intuicyjne. Na rynkach finansowych łatwiej zaprognozować stopę dziesięcioletnią stopę zwrotu niż roczną, tak? Łatwiej powiedzieć, gdzie ten rynek średnio będzie za 10 lat, niż co zrobi w ciągu 12 miesięcy.
No tak, w ciągu 12 miesięcy to właściwie zaprognozować mogę, że jeżeli, nie wiem, mam roczne obligacje, które dają mi w tej chwili 3% i je kupię, to za rok dostanę 3%, zakładając, że to jest obligacja rządowa, tak? W Stanach Zjednoczonych, w Polsce trochę więcej, ale to takie coś możemy sobie prognozować, ale nawet tutaj W ciągu tego roku może być różnie, nie? To tylko do trzymania. I to jest chyba ta nasza jakby sugestia, że te prognozy to one są jakąś taką wypadkową różnych czynników, najbardziej prawdopodobną według prognozujących, natomiast rozstrzał jest gigantyczny. No i co? No i znowu spojrzymy historycznie na to, tak? Gdzieś tam powoli zbliżamy się do odpowiedzi na to pytanie tygodnia, ale ta tabela, ona pokazuje roczne wyniki indeksu S&P 500. Nie uwzględniliśmy tutaj dywidend, czyli one są trochę zaniżone. Na zielono oczywiście mamy lata, kiedy to rosło. Pierwszy to był 28 rok, czyli bezpośrednio przed wielkim kryzysem. No i ostatni rok minus 19 z małym hakiem. Jakby wziąć dywidendy, to pewnie trochę mniejszy ten spadek, no ale powiedzmy tego rzędu. No i tak.
Bardziej nam chodziło o ten plus minus, żeby tutaj na tym slajdzie niż te dywidendy widać było, kiedy rynek rośnie, a kiedy rynek spada.
No i co widać? Co ci się rzuca w oczy?
Znaczy pierwsze, co chcielibyśmy zwrócić uwagę, to jak rzadko pojawiają się 2 lata z rzędu ujemnej stopy zwrotu. One się zdarzały się w latach 20. wielkiego kryzysu, w czasie wojny, te szoki podażowe lat 70. i na początku lat 2000. Więc mamy 4 takie przypadki. Pozostałe kilkanaście przypadków to jest epizod rocznej kalendarzowej ujemnej stopy zwrotu i wracamy do wzrostu.
Mhm.
Czy można wyciągnąć z tego <laughs> jakieś wnioski? Pewnie prawdopodobieństwo, że drugi ujemny rok przed nami jest niskie, ale nie zerowe, bo takie lata w przypadku bardzo dużych turbulencji rynkowych były, miały miejsce, ale statystyka jakby stoi po stronie inwestorów.
No statystyka, ja myślę prawo serii, dlatego napisaliśmy prawo serii, bo prawo serii raczej dotyczy wzrostów, gdzie one rzeczywiście zdarzają się rok po roku. Tak naprawdę chyba niedawno był najdłuższy od 2009 do 2018. Ja wiem, że tutaj w tabelce w 2015 jest lekki spadek, ale gdyby uwzględnić te dywidendy, o których powiedziałem, byłoby na plusie. No i to było tam te 7 czy 8 lat wzrostu, ale więcej, wzrostów nieprzerwanych, więc trochę nas ten rynek rozpuścił. Potem był 2018, no i wreszcie ten 2022. Natomiast no, prawo serii to raczej dotyczy wzrostów niż spadków, ale no tak jak mówisz, no zdarzały się, zaznaczyliśmy te cztery okresy, kiedy rok po roku indeks S&P 500 tracił. No istotne jest to, że tak naprawdę to są dwa okresy, no bo pierwszy to był ten 29 wielki krach, to ciężko przypuszczać, żeby coś takiego się powtórzyło. No i 39, czyli wojna, druga wojna światowa, też taki trochę specyficzny moment, więc tak naprawdę lata 70. i początek tego wieku, no to takie dwie jedyne miniserie spadków, czyli co? Czyli historia jest gdzieś tam w naszą stronę. Nie?
Po stronie posiadaczy akcji zdecydowanie tak. Tak jak wszelkie statystyki tego rynku pokazują, że warto mieć akcje w długim terminie, no to to jest kolejny kamyczek do ogródka tych, którzy posiadają akcje. Przeżyli ten trudny rok, zapłacili stresem i tą cierpliwością za te spadki, więc teraz jest czas, żeby za to dostać nagrodę za tą wytrwałość.
No dobra, powiedzieliśmy sobie o akcjach, jak to historycznie wyglądało. Trochę zejdziemy na ziemię, w sensie trochę bardziej krótkoterminowe sprawy, bo od wielu tygodni gdzieś tam w naszych rozmowach pojawia się informacja o dolarze. O tym pamiętacie Państwo, pamiętasz jeszcze parę miesięcy temu, poniżej parytetu euro-dolar, jak to zaczynało spadać. Wyglądało na to, że umacniający się dolar tak naprawdę wszystkie klasy aktywów bierze ze sobą na dno, w cudzysłowie, zaczynając od rynków wschodzących, ale kończąc na surowcach, na akcjach, no generalnie nie było dobrze, bo oczekiwania podwyżek. No i co ciekawe, te dolar od kilku tygodni, no ładnych kilku tygodni, od kilku miesięcy gdzieś tam traci i przygotowaliśmy sobie tutaj taki wykres. On jest prosty, ale właśnie, żeby pokazać, że proste wykresy czasem się rozjeżdżają i to są te nasze nożyce na dolarze, o których chcielibyśmy powiedzieć. Co tutaj mamy? Mamy na czerwono rentowność, czyli oprocentowanie obligacji amerykańskich. To, co powiedzieliśmy, jest w okolicy tam prawie 4%, trochę poniżej. No a po drugiej stronie mamy na złoto euro-dolara, który wzrósł z 0,97 na 1,07. Tutaj odwróciliśmy te 8. I to są ostatnie 2 lata, które gdzieś tam, gdy stopy procentowe w rozumieniu rentowności w Stanach Zjednoczonych szły do góry, no to dolar się umacniał, czyli powiedzmy euro traciło. Tak? I od kilku,
I można powiedzieć, że wtedy jakby ten wzrost dolara był karmiony po prostu perspektywą podwyżek stóp procentowych.
tak jest w Stanach. No i teraz tych podwyżek jeszcze pewnie kilka będzie, chociaż w Stanach Zjednoczonych już jesteśmy bliżej końca niż dalej. No i zobacz, że ta czerwona linia gdzieś wróciła do tego poziomu 3,80 parę sprzed paru miesięcy, wtedy kiedy jeszcze rentowności rosły w Stanach. No i wtedy euro-dolar był 0,97, teraz jest 1,07, tak? I to jest moim zdaniem symptomatyczne, że gdzieś ten rynek, a przynajmniej część jego uczestników uznała, że no trochę kończy się trend na dolarze. To był taki bardzo wyraźny trend przez właściwie no cały rok, tak? Który uderzył we wszystkie portfele, które mamy, czy to obligacyjne, czy akcyjne, bo powodem były podwyżki stóp procentowych. No i teraz mimo, że te rentowności gdzieś tam one są w okolicy szczytów i razy drzwi, To dolar coś tam oddaje, nie? Czasem jest tak, że rynek coś nam też mówi, nie? I to chyba jest jeden z tych przypadków, nie sądzisz?
Tak, bo pewnie tu też nie do końca chcemy powiedzieć o spekulacji walutowej, o dolarze samym w sobie. Tu dolara traktujemy bardziej jako barometr rynku, raczej ten wskaźnik, czy my chcemy, lubimy ryzyko, czy nie lubimy ryzyko jako inwestorzy, jako rynek. I tu pewnie to, co chcemy powiedzieć, to to, że rynek polubił ryzyko, nie boi się, nie ucieka do dolara tylko dlatego, że rentowności amerykańskich dziesięciolatek porosły.
Ja tak myślę, że żeby ten rok był lepszy niż poprzedni, albo w ogóle dobry, to nawet ja nie potrzebuję, żeby ten dolar bardzo tracił, on po prostu musi przestać się umacniać, tak? I to rzeczywiście widzimy, jakby tutaj nie mamy tego na wykresach, natomiast zeszły miesiąc, to listopad był bardzo dobrym miesiącem na rynkach, grudzień, zresztą ostrzegaliśmy przed wierzeniem w rajd Świętego Mikołaja, no, tu był akurat antyteza zupełnie tego braku rajdu Świętego Mikołaja czy grudniowych wzrostów.
Wywiesiliśmy.
Natomiast nawet w tej sytuacji zeszłego miesiąca, gdzie rynki ogólnie, czy rozwijające się spadły prawie 5%, rynki wschodzące spadły niespełna 2%. Tak? Wystarczy, że dolar przestanie się umacniać i aktywa ryzykowne automatycznie zachowują się nieco lepiej. To jest jakby, jeśli by to miało tak trwać dalej, a wydaje nam się, że może, no to jest to jakiś tam lepszy prognostyk na przyszłość. No to co, Paweł? Pytanie tygodnia. Przypomnijmy, jak brzmiało.
Dzisiaj trochę dłuższa odpowiedź na pytanie tygodnia, bo przez cały odcinek próbujemy to powiedzieć.
Tak, ale jak...
Pytaliśmy o to, ile rośnie indeks S&P 500 w latach, kiedy jest pozytywna stopa zwrotu.
No i zanim wyświetlimy to, przypominamy, że średnio gdzieś tam historycznie stopy zwrotu dla całego rynku akcji światowego to jest około 8, dla rynku amerykańskiego to jest tam około 10 na 100%, tak? No to co? To podzieliłeś sobie to na okresy, kiedy rynek rośnie i kiedy spada i wychodzi tak.
Pytaliśmy o indeks S&P, tak jak mówię, odpowiedź jest trochę szersza. Podzieliliśmy sobie te okresy dla rynku amerykańskiego i S&P 500 rośnie o 20% w latach, kiedy rośnie. Jeżeli spada, jeżeli to jest zły rok, to średnio to jest też dwucyfrowa ujemna stopa zwrotu, czyli te 12,5%. I to jest to, do czego trochę próbowałem nawiązać, to jest jakby to, od czego zaczęliśmy. Dlaczego te prognozy mają się sprawdzić, skoro są tak konserwatywne bardzo często i blisko tego poziomu i punktem odniesienia jest ten poziom, który mamy dzisiaj. Skoro rynek, jeżeli robi jakiś ruch w górę lub w dół, to robi je znacznie większe niż średnio. Więc jeżeli ten rok ma być dobry, no to on najprawdopodobniej będzie bardzo dobry. Jeżeli ma być zły, no to znowu będzie dosyć mocno zły, tak? A te prognozy są wszystkie gdzieś tu w okolicach, dlatego byśmy się do nich...
To mi trochę przypomina ostatnią sytuację pogodową, jakby wczoraj, w sensie w niedzielę 1 stycznia, chyba w Warszawie prawie 19 stopni, rekordy ciepła, Że ostatnimi czasy ze względu na podwyższoną zmienność klimatyczną, jak jest lepiej, w cudzysłowie cieplej, to jest dużo cieplej, <laughs> jak jest zimniej, to jest dużo zimniej, tak? I to trochę jest tak, że te prognozy typu 8% to tak naprawdę możemy być niemal pewni, że one się nie sprawdzą, mimo że w długim okresie to się do tylu złoży, tak?
Tak. Dokładnie, bo to co powiedziałem, w 70% stopa zwrotu jest dwucyfrowa, a średnio jest zdecydowanie jednocyfrowa, więc po prostu prognoza taka <laughs> średnia oznacza, że mamy 30% szans trafienia.
No tak, no i to jest jeszcze raz na to spójrzmy, bo tutaj na tej tabelce mamy no średnie stopy zwrotu około 12%, bo to jest od 36.
Tak jest, to nie bierze pod uwagę tych tragicznych lat 29, 31.
Tak, bo gdyby brało, to byłoby pewnie poniżej 10. Mamy co do zasady z tych 80 czy prawie 90, no ponad 2/3 to rośnie, mniej niż 1/3 spada. No i gdy rośnie, to jest właśnie w okolicy plus 20, gdy spada, to jest minus 12. Co na marginesie jest cały czas dobrą statystyką, tak, że no jak rośnie, to rośnie bardziej niż gdy spada, tak?
Tak, i jeszcze wracając do tych prognoz, każdy robi te prognozy. My mamy jakby te raporty banków inwestycyjnych, czytamy je, śmiejemy się trochę z tych prognoz, ale tak naprawdę ostatnie parę tygodni spędziliśmy na przeglądaniu tych dokumentów. I jedno nas zaniepokoiło, to chyba chcieliśmy powiedzieć.
A, tak.
One są wszystkie bardzo podobne i większość mówi o słabym pierwszym półroczu i super momencie na kupowanie czerwiec, lipiec, Q3, Q4, jak to jest nazwane, czyli ten kwartał trzeci, kwartał czwarty, no to już jest super.
Tak.
I to nie może się udać, powiedzmy sobie szczerze.
Ja jeszcze wrócę zatem do tej tabelki, bo rzeczywiście tu jest te prognozy na koniec roku, te 3900, 4200, 4400, jakkolwiek by nie było, absolutna większość, no nie chcę powiedzieć wszystkie, ale zdecydowana większość banków inwestycyjnych, które gdzieś tam prognozują i na które patrzymy, no właśnie tak jak mówisz, że teraz jeszcze te 6 miesięcy to jest złe, bo nie wiem, recesja, bo jeszcze inflacja wysoko, bo zyski przedsiębiorstw będą trochę niższe, no podwyżki stóp procentowych to już wspomniałem, ale gdzieś tam w maju, czerwcu to już trzeba zapinać pasy, jak się wyjaśni i lecimy w kosmos.
Jak się wyjaśni,
I teraz tu, no znowu, prognozowanie kierunku jest już samo w sobie trudne, potwornie trudne, chociaż
wyznaczenie punktu docelowego w punktach jest ekstremalne.
to jest jeszcze trudniejsze, ale już robienie takiego czegoś, że ja teraz tutaj przez 6 miesięcy, a potem kupię, jest to taki konsensus, którego ja bym się obawiał śledzić, tak? To znaczy Tak silne przekonanie, że jeszcze te parę miesięcy, nie wiem, czy to jest lizanie ran po 2022 roku, że to był tak zły rok, to może jeszcze siłą rozpędu będzie słabo, nie wiem, ale gdzieś tu mi się zapala lampka, jak widzę tak jednoznaczne patrzenie, że nawet jakby nie znając, nie patrząc w ogóle na sytuację makro, pierwsze co mi się chce zrobić, to zupełnie na odwrót, czyli w pierwszej połowie roku <laughs> rośnie, w drugiej spada, ale nie, no tak nie będziemy też robić, bo to nie o to chodzi.
Tak jest.
Chcieliśmy po prostu pokazać, gdzie tam jest ten konsensus, jak to się historycznie prezentowało, jakie są rozstrzały wokół tego, czyli jaka jest zmienność. No i co? No i chyba na tym
No i czekamy na nieoczekiwane. Pewnie za rok sobie tutaj powiemy, co nas zaskoczyło w 2023 roku, bo jedno, co możemy być pewni, to to, że coś nas zaskoczy.
tak jest. Oby tego nie było za dużo, a jeżeli już, to żeby to były zaskoczenia in plus, bo takie też się mogą zdarzać.
Dokładnie tak.
To co? Jeszcze raz wszystkiego dobrego na nowy rok. Życzymy udanych stóp zwrotu, zdrowia i tak dalej. No i kończymy pierwsze wydanie Widoków z wieży w 2023. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Dzięki.